Maurycy Polaski. Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu. Tak sobie pomyślałem przedwczoraj, oglądając, jak wszyscy rzucili się ci z dworu, żeby podać płaszcz panu Jarosławowi Kaczyńskiemu. Tak sobie pomyślałem, cysarz to ma klawe życie. A jeszcze sobie jedną rzecz pomyślałem, jak powiedział, że spodziewane są jakieś zabójstwa polityczne. Pomyślałem sobie, że ja mogę o tym mówić, ponieważ już tu i ówdzie siwizna na skroniach, że od czasu do czasu należy odpocząć, wyjechać gdzieś, na dłużej, na krócej, jakkolwiek, no byle dać sobie trochę luzu. Pamiętają Państwo piosenkę, pewnie kiedyś Młynarski śpiewał, żeby wyjechać w Bieszczady. To jest inna piosenka, ale powiedziałbym, że też o wyjeździe w Bieszczady. Kiedy skroń przypruszy ci siwizna, wszelkie mięśnie tracą swe przymioty, gdy już nie podnosi nic golizna, bo oglądasz tylko gołe koty. Coś w swym życiu, przyjacielu, zmień, byś radości odrobinę czerpał zeń. Zrób sobie urlop, wyjedź na wczasy. Zalicz w Bieszczadach zabitą dziurę, bo przecież muszą przyjść takie czasy, że przejdziesz na emeryturę. Po co masz nerwy tracić na Sejm? Ten ciężar z siebie zdejm. Zdejmij powinno być, ale nie pasowało do rymu. To jeszcze raz. Na Sejm masz nerwy tracić po kij. Ty ciężar z siebie zdejmij. Pojedź tam, gdzie jest świeże powietrze, bo seniorzy dbać o siebie winni. Nawet jeśli ty tam nie odpoczniesz, to od ciebie odpoczną inni. Porzuć w końcu swe ambicje w kąt i odpocznij, byle jak najdalej stąd. Zrób sobie urlop, wyjedź na wczasy. Zalicz w Bieszczadach zabitą dziurę, bo przecież muszą przyjść takie czasy, że przejdziesz na emeryturę. Coś z tym życiem, przyjacielu, zrób, żeby ci nie dało w dziób. Wyjedź w Bieszczady, schowaj się w chaszczach, choć tam nikt nie poprawi ci płaszcza.
No i bardzo pięknie Państwu dziękuję za poświęconą uwagę i czas. Ale proszę o jeszcze minutkę, ponieważ przeczytam Państwu, kto 9 lutego obchodzi imieniny. Solenizantami dzisiaj są, proszę Państwa, Apolonia, Jakub i Pola, a także Ansbert, Bernard, Cyryl, Donat, Felicjan, Gorzysław, Marian, Mariusz, Nikifor, Pelagia, Pryma, Prymus, Reginald, Sabin i Sulisława. Najserdeczniejsze życzenia dla wszystkich Państwa. Przysłowie na dziś: jak luty nastaje, śnieg jeszcze nie taje. Chwilowo nie ma co tajać, bo śniegu za cholerę nie ma. Nietypowe święta. Dzisiaj jest Międzynarodowy Dzień Dojeżdżania Rowerem do Pracy Zimą. Dlaczego to ludzie nie wymyślą? Ale bardzo fajne, bardzo, bardzo fajne i zdrowe, zdrowe. I Międzynarodowy Dzień Pizzy. No tak, dołożyć dzisiaj pizzę do wczorajszych pączków, no palce lizać. Na zakończenie będzie <laughs> bącik Kasi i gra półsłówek, którą przysłała pani Sofia Adamek. No więc taka fajna, fajna dzisiaj jest, fajna, a mocna zarazem. Jechał na rabunek. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę jeszcze raz. Polecam się na przyszłość. Do zobaczenia do jutra.